Chciałam zapytać o plan awaryjny. Co się stanie, jeżeli weto prezydenckie, które jest prawdopodobne, nie zostanie odrzucone i ustawy przepadną?
Mamy oczywiście plan B, ale jesteśmy na poziomie realizowania planu A. I jeszcze nie jesteśmy na końcówce tej drogi. Jak Państwo wiecie, w tej chwili procedujemy w Senacie te ustawy, pakiet tych ustaw. Na tym poziomie prac legislacyjnych jeszcze możemy wprowadzać poprawki i te poprawki oczywiście będą wprowadzane. To są poprawki, które zgłaszają i środowiska pracowników ochrony zdrowia, jak również te poprawki, które wynikały z dyskusji toczącej się podczas drugiego czytania na sali. Ostateczny kształt, czyli to, co wróci z poprawkami do Sejmu i będzie przegłosowane, trafi do pana prezydenta na biurko. To nie będzie ten pakiet ustaw, które tak mocno skrytykował pan prezydent lub recenzował, tak naprawdę nie znając ostatecznego zapisu. Czyli będzie musiał pan prezydent przede wszystkim zapoznać się z zawartością tego pakietu ustaw i jestem święcie przekonana, że będzie miał wiele do powiedzenia, ale nie tylko tego złego, bo oczekiwania pana prezydenta, a więc bezpieczeństwo pacjentów poprzez ustawę o prawach pacjenta zostało zdecydowanie mocno przepracowane i tu jestem z tego zadowolona i myślę, że pan prezydent też oceni to jako bardzo dobry akt prawny. Ustawa o akredytacji i konsultantach, typowo merytoryczna, nawet opozycja podczas debat nie miała żadnych zastrzeżeń, albo niewielkie. Ustawa o uprawnieniach pracowniczych udoskonalana w tej chwili w Senacie. Ustawa o zakładach opieki zdrowotnej i tu się zaczyna spór, ale nie merytoryczny, ale niestety polityczny. I ja w tym momencie wierzę, że pan prezydent po przeczytaniu tego pakietu ustaw zdecyduje jak odpowiedzialny obywatel, a nie polityk. I jestem głęboko o tym przekonana, że ta decyzja co do weta nie jest jeszcze ostateczna.
Czy na ile są Państwo zdeterminowani, żeby zachęcić albo też zmobilizować szpitale do przekształcania się w spółki? Czy jeżeli będzie negatywna decyzja prezydenta, to też będą szukali Państwo takiej drogi? I w jaki sposób?
Ja mam to szczęście oczywiście, że analizuję i monitoruję to, co się dzieje w polskich szpitalach. I z przerażeniem obserwuję, że wiele szpitali polskich, mimo że mówi się, że dług nie rośnie od kilku lat, on jest niezmiennie na poziomie 10 miliardów, albo niestety jest niezmiennie, bo po drodze mieliśmy restrukturyzację i po raz kolejny państwo dołożyło do szpitali 2,2 miliarda złotych, to ten dług na poziomie 10 miliardów złotych w tej chwili, krążący w systemie ochrony zdrowia, powoduje, że jedne z nich są wyjątkowo w ciężkiej sytuacji finansowej, inne może W lepszej. Ale te, które są w ciężkiej, jeśli nie pomożemy im po raz kolejny, jeśli nie napiszemy wspólnie programu restrukturyzacyjnego, jeśli nie wprowadzimy tam bardzo konkretnego, czytelnego zarządu, który będzie odpowiadał za finanse tego zakładu, za chwilę będziemy mieli olbrzymi kłopot i to nie my politycy, ale będą mieli kłopot pacjenci, bo ten szpital nie będzie miejscem, w którym będzie można ich leczyć. Tam nie będzie na leki, tam nie będzie na opał, tam nie będzie na wyżywienie, tam nie będzie na wypłacenie pensji pracownikom. Niestety taka jest rzeczywistość. I dzisiejszy wybór, również trudny wybór dla pana prezydenta, stoi między tym, co jest obecnie, czyli tym status quo, bo nie mamy żadnej innej propozycji. Jeśli był czas na to, żeby te propozycje spływały, były ostatnie 2 lata, kiedy można było przewidzieć taką sytuację, można było przygotować do restrukturyzacji te zakłady, można było również napisać ustawę, która pozwalałaby, tak jak to dzisiaj opozycja chce, fakultatywnie, a nie obligatoryjnie, z czym się oczywiście nie zgadzamy, przekształcić te zakłady. Wtedy była cisza. Wtedy była cisza, nikt nic nie mówił. No, potem mamy następny etap, w którym my już przedstawiamy swoje propozycje, ale taką samą możliwość miał również pan prezydent, czyli korzystając ze swojej inicjatywy legislacyjnej mógł złożyć projekt alternatywny do tego, który w tej chwili złożyła Platforma Obywatelska. Otóż nie ma żadnych innych pomysłów. Opozycja ogranicza się tylko i wyłącznie do krytykowania pomysłów Platformy Obywatelskiej, nie dając żadnego innego rozwiązania. W związku z tym wybór jest tylko między tym, co jest dzisiaj, a to, co przedstawiłam w ciemnych barwach, naprawdę, i tu daleka jestem od tego, żeby straszyć polskich pacjentów i polskich lekarzy, i między tym, co będzie po przekształceniu w spółki. A więc my z pełną determinacją dzisiaj mówimy, musimy na tyle pomóc tym szpitalom i to pomóc nie tylko finansowo, bo ta pomoc finansowa płynęła do polskich szpitali. To jest przez ostatnie lata kolejne oddłużania, to jest blisko 20 miliardów złotych, które poszło do szpitali, a dług jest nadal 10 miliardów. Więc proszę zauważyć, że to nie jest sprawa tylko i wyłącznie pieniędzy. Możemy bez końca te pieniądze wprowadzać do systemu, a przy bardzo kiepskim zarządzaniu i braku restrukturyzacji, chociażby struktury tego szpitala, gdzie niekiedy zbyt wiele ostrych łóżek, które stoją puste, można przekształcić na łóżka przewlekłe, za które Narodowy Fundusz Zdrowia zapłaci. Społeczeństwo się starzeje, ludzie czekają na takie łóżka. Decyzje o tym, czy ma być tyle, czy mniej administracji, która niekiedy również pochłania koszty personalne w tym zakładzie pracy, to są niepopularne decyzje, ale będą konieczne dla kogoś, kto będzie odpowiadał za to swoim majątkiem, swoją wolnością, czyli prawdziwego menadżera wreszcie. Więc Do nas, oprócz jako organu nadzorującego, czyli przedstawicieli władzy w tej chwili, będzie należało oprócz tego, że będziemy zabezpieczać pieniądze w formie pomocy dla tych szpitali, ale również pomoc innego rodzaju, pomoc właśnie napisania dobrego programu restrukturyzacyjnego. Nie takiego, jak się pisało ostatnio, gdzie przez kalkę można by było sobie skserować te programy i zmieniać tylko nazwę szpitala i w całej Polsce mógł jeden program restrukturyzacyjny funkcjonować. Ten program ma być napisany pod daną placówkę. Mało tego, będą mogli korzystać w tej chwili dyrektorzy czy organy założycielskie z listy rankingowej specjalistów, którzy będą wspierać pisanie tych programów restrukturyzacyjnych. Taką listę będzie posiadał Bank Gospodarstwa Krajowego, który będzie po pierwsze realizatorem tego programu, będzie dysponentem tych pieniędzy, które zostały zapisane w tej chwili w budżecie państwa na restrukturyzację i również będzie tym, który będzie oceniał ten program. Decyzja Banku Gospodarstwa Krajowego, czyli ocena tej grupy, która tam będzie pracować, zdecyduje, czy ten konkretny zakład opieki zdrowotnej, czyli ten konkretny szpital ma szansę wyjścia z kryzysu, czy też nie. I dopiero wtedy będziemy adresować tą pomoc finansową. Na tym będzie polegała ta różnica między naszym pomysłem, a tym, który do tej pory funkcjonował. Dać pieniądze na oddłużenie i czekać, czy się zadłuży po roku, czy po 2 latach. Dając te pieniądze, pisząc dobry program restrukturyzacyjny, który potem pokazuje, że ten szpital ma szansę, oprócz tego, że mu się pomogło, będzie świetnie zarządzany i ma szansę nie zadłużać się. To jest nasza idea. Nie chodzi o to jednorazową pomoc, która powie, no na 5 dni będziecie bez długu, a potem róbcie sobie co chcecie. Nie. Ten szpital po to dostaje tą pomoc finansową ze strony budżetu państwa i po to pisze ten program, który zostanie zatwierdzony, żeby mieć gwarancję, że ten szpital się nie będzie zadłużał. To jest jeden gwarant.